Jest sentyment, spędziłem tutaj bardzo fajny sezon grając 5 na 5. Mieliśmy jakieś tam osiągnięcia i teraz udało się przyjechać, powtórzyć to grając 3 na 3 przy fajnej pogodzie, też sukces w Toruniu, także zawsze, zawsze miło.
W finale Anwil 3x3 kontra Isetia 3x3. Isetia troszkę podrażniona wczorajszym przegraną w finale w Gdyni. Chciała dziś się odgryźć w finale, ale Anwilowcy Sąsiedzi z zamiedzy nie dali wyrwać sobie tego zwycięstwa i wygrali siódmą fetę. Tu i uczestnicy, i organizatorzy wygraliśmy przede wszystkim z pogodą. Udało się dokończyć te zawody, nie musieliśmy się gdzieś przenosić na inny obiekt. Jak ogłaszamy zapisy, to praktycznie wszystkie miejsca rozchodzą się na pniu. To świadczy o tym, jak ta dyscyplina stała się popularna w naszym kraju.